Witam Was serdecznie, moi drodzy, nazywam się Judyta Żybura, jestem instruktorem jogi jogaateńskiej od 2012 roku i chciałam Was zaprosić serdecznie do takiego cyklu spotkań. Będzie to cykl miesięczny, 4 lekcje jogi z afirmacjami. Na początku zrobimy sobie krótką taką lekcję jogi, tak żeby się rozluźnić, poddychać, a na koniec przedstawię jedną afirmację, którą będziecie musieli powtarzać przez cały tydzień codziennie, najlepiej rano albo wieczorem, od razu po wstaniu albo przed pójściem spać. Taką, którą możecie sobie zapisywać w jakimś zeszyciku. Możecie sobie założyć taki zeszycik, w którym będziecie właśnie zapisywać tą afirmację. Co to są afirmacje? Afirmacje są to pozytywne stwierdzenia, które mają dotrzeć do naszego umysłu, do naszej podświadomości i mogą spowodować naprawdę cuda w naszym życiu. Wystarczy tylko uwierzyć, że wszystko jest po prostu możliwe i możemy wiele po prostu w naszym życiu zmienić. Ale jeśli chodzi o afirmacje, to na koniec jeszcze tutaj przeczytam właśnie z książki, bo na podstawie tej książki będziemy pracować. Sztuka afirmacji, uwolniona potęga podświadomości, Joseph Murphy. Polecam tą książkę. Ja sobie pracuję z tymi afirmacjami, wymyślam też swoje i właśnie praca z ciałem i dodatkowo jeszcze z umysłem naprawdę może sprawić w naszym życiu ogromne, ogromne zmiany. Ja już też tak bardzo intensywnie z afirmacjami pracuję około 2 lat i w moim życiu się naprawdę wiele zmieniło. Dlatego polecam serdecznie, bo sama codziennie zapisuję afirmacje każdego dnia. Wieczorem słucham też w ciągu dnia, kiedy na przykład sprzątam, czy sobie w kuchni gotuję, czy na przykład pójdę biegać, więc gdzieś tam wykorzystuję każdą chwilę na to, żeby słuchać tych afirmacji i zmieniać cały czas swoje myślenie. Szczególnie te jakieś negatywne myśli, które w ciągu dnia zawsze gdzieś tam będą wracać do nas i się pojawiają. Zaczynamy więc od krótkiej lekcji jogi. Na początku taki krótki relaks. Możemy usiąść sobie na pięty do pozycji diamentu, siad skrzyżny lub półlotos. Można podłożyć też pod pośladki kocyk czy kostkę do jogi, czy nawet książkę, tak żeby łatwiej było nam dociągnąć plecy. Kciuk palec wskazujący razem kładziemy sobie na kolano i zaczynamy od takiego krótkiego wyciszenia. Oddychasz spokojnie i głęboko. Rozluźniasz głowę i szyję. Rozluźniasz kręgosłup. Rozluźniasz klatkę piersiową i brzuch. Rozluźniasz ręce.
Rozluźniasz nogi, stopy. Twoje całe ciało jest teraz rozluźnione. Zrób sobie jeszcze dwa głębokie wdechy i wydechy. Wdech nosem, wydech ustami. Otwieramy sobie powolutku oczy i wstajemy do góry. Odstawiamy stopy do tyłu, rolujemy do góry, kręg po kręgu. I zaczynamy najpierw taką krótką rozgrzeweczkę. Po rozgrzeweczce wykonamy sobie dwie asany stojące i jedną siedząco-leżących. I na koniec przystąpimy właśnie do naszych afirmacji. Zostawiamy sobie stopy na szerokość bioder. Kolana są zablokowane, wyciągamy się do góry. Zaczynamy od głowy. Góra wdech i w dół wydech. I głowa prawo, lewo. Jedna strona wdech, druga wydech. Dzisiaj jest ze mną mój kot Kirka. On często gdzieś uczestniczy w nagraniach albo po prostu w ćwiczeniach, nawet jak nie nagrywam. Lubi się włączać, czy to joga, czy taniec, czy cokolwiek innego. Zawsze jest aktywny. I krążymy głową na prawą stronę. Druga strona, to samo robimy na lewo. Ok, i barki do tyłu. Góra wdech i w dół wydech. I do przodu. Warto codziennie znaleźć sobie troszkę czasu na to, żeby poćwiczyć, wyciszyć się i właśnie na koniec zapisywać sobie afirmacje. Jeżeli oczywiście masz czas, to jak najbardziej to polecam. Jeśli nie masz codziennie czasu ćwiczyć, to warto chociaż codziennie pisać te afirmacje. Ale jeżeli masz naprawdę taką przestrzeń, żeby codziennie chociaż te 10 minut przeznaczyć na ćwiczenia, to jak najbardziej to rób. Po prostu to rób, bo to jest czas przeznaczony tylko i wyłącznie dla Ciebie, dla Twojego zdrowia i dla Twojej psychiki. Dajemy teraz dłonie do boku, ustawiamy na wysokości barków, krążymy samymi przedramionami na zewnątrz. I zmiana to samo do środka robimy. I przesuwamy do przodu same nadgarstki na zewnątrz. I zmiana do środka.
Ok, i ręce wzdłuż ciała. Góra wdech, wydech, dajemy do tyłu na kark. Chwytamy za prawy nadgarstek, przyciągamy sobie na lewo. I zmiana lewy na prawo. Góra wdech, wydech, opuszczamy. Teraz wyciągamy klatkę, robimy wdech. Patrzymy do góry na sufit i wydech, skłon w dół. Patrzymy sobie przed stopy. I powtarzamy góra-dół. Góra, wdech i w dół, wydech. Ok, wracamy i skłony boczne. Na jedną stronę robimy wdech, dodajemy rękę nad głową, ustawiamy grzbietem do sufitu, na drugą stronę robimy wydech. Ok, teraz doklejamy sobie prawą dłoń do talii, lewa na bark, łokieć podniesiony. Patrzymy do tyłu za siebie, twistujemy. I z drugiej strony to samo, lewa do talii, <clears throat> prawa na bark i patrzymy do tyłu za siebie. Dłonie na biodrach i krążymy na prawą stronę. Do przodu wdech, do środka wydech. Zmieniamy stronę. To samo robimy teraz na lewo. Ok, teraz ustawiamy dłonie na kolanach, głowa jest przedłużeniem kręgosłupa. Robisz malutkie kółeczka na górze lub schodzisz na dół. Otwierasz kolana i na wdech wracasz sobie do kąta prostego. Ok, i zmiana. To samo robimy do środka. Albo malutkie kółeczka, albo schodzimy na dół, otwieramy kolano, zamykamy i na wdech wyciągamy, wracamy sobie do kąta prostego. Ok, teraz zostawiamy dłonie na kolanach, głowa przedłużenie kręgosłupa.
I przysiady z dociskaniem do kolan. Zejdź w dół. Oderwij piętę od maty. Wdech, wróć do góry. I znowu zejdź w dół, oderwij pięty. I wracamy do góry, wdech. I wydech. I zostawiamy kolana na zewnątrz. Dłonie na kolana. Można też czubki palców na matę. Jak da radę, to na klatkę. Zamykamy sobie na chwilę oczy. Wracamy powolutku do góry przez rolę. Ok. I przechodzimy teraz do stóp. Prawa stopa, góra, dół. Góra, wdech i w dół wydech. I prawo, lewo stopa na jednej linii. Kółeczko na zewnątrz robimy i zmiana do środka. Ok. I druga stopa. Góra, dół. Prawo, lewo, jedna linia. Kółko na zewnątrz i zmiana do środka. Rozluźniamy. I teraz dajemy sobie stopę od razu do pozycji drzewa. Stopa na łydkę lub na udo, dłonie na klatkę albo nad głowę. Na chwilę zatrzymaj. Obieramy sobie jeden punkt przestrzeni, patrzymy na ten punkt. Zmień stronę. Jest to typowa rozgrzewka z jogi ateńskiej. Oczywiście jest parę różnych tych rozgrzewek, ale jeżeli przejdziecie gdzieś do jakichś tam innych filmików z jogi, możecie tą rozgrzewkę też tak samo znaleźć przy każdej gdzieś tam, przy każdej lekcji tak naprawdę jest zawsze rozgrzewka, więc jeżeli chcecie nawet obejrzeć jakieś inne filmiki, nie musicie nawet się uczyć na pamięć, bo zawsze, zawsze będzie wszędzie od początku lekcja od rozgrzewki po asany, aż do części końcowej. Rozgrzewka jest, przypominam, bardzo istotną sprawą, jeśli chodzi tak naprawdę nie tylko o jogę, ale każde ćwiczenie, tak żeby ciało przygotować odpowiednio po prostu do wysiłku. Ustawiamy sobie teraz, o widzicie, mój kot, widzę już przeszkadza mi troszeczkę. Tutaj ja sobie zaznaczyłam fragmenty, które chcę dzisiaj Wam przekazać. I troszkę zaczął mi tutaj przeszkadzać. Teraz zrobimy pozycję palmy. Ustawiamy dłonie grzbietem w dół nad głowę. I na wydech robimy skłony. Jedna strona wdech, na drugą zrób wydech.
Ok. I opuść. Teraz zostawiamy sobie stopy, szerokość bioder, wejdź na pół palce, skręć się do boku, wydech, wróć. Znowu pół palce, druga strona, wróć. Pół palce, wróć i pół palce, druga strona, wróć. Opuść ręce. Sobie odłożę tą książeczkę na bok. Zostawiamy stopy szeroko na zewnątrz, kierujemy palce. Wyobrażamy sobie, że mamy piłkę między dłońmi. Teraz schodzimy do głębokiego plie, wydech. Wdech, przenosimy sobie dłonie nad głowę. I to samo robimy na drugą stronę. Wyciągnij się do góry. Na chwilę zroluj w dół i weź stopy na szerokość bioder. Możesz na chwilę sobie schwytać za łokcie. I powolutku rolujemy do góry. Ok, zrobimy sobie teraz jeszcze powitanie słońca. Powtórzymy sobie je 3 razy. Oczywiście możesz powtórzyć więcej, jeżeli masz czas, ale minimum takie to jest 3 razy. Stopy szerokość bioder, góra wdech, dłonie nad głowę. Wydech, zroluj w dół czubki palców lub całe dłonie. Odstaw prawą nogę do tyłu, z przodu ustawiamy sobie kolano jedna linia z kostką, ręce wzdłuż ciała lub przenieś nad głowę. I wydech, daj lewą nogę do tyłu do deski. Po wstrzymaniu oddechu schodzimy sobie na kolana. Łokcie ustawiamy pod barkami, wersja pierwsza, wersja druga, broda na podłogę, łokcie blisko żeber. I stąd wdech. Pies z głową do góry. Stopy są na grzbiecie lub śródstopiu. Jak nie da rady trzymać nóg nad matą, to kolana spoczywają po prostu na macie. Jak da radę, mamy delikatnie uniesione. Wydech. Pies z głową w dół, wciskamy pięty w dół, miednica góra. Wdech. Przenosimy sobie prawą stopę do przodu, kolano jedna linia z kostką, biodra równolegle. Jak da radę, daj ręce nad głowę. Wydech, dodaj lewą do prawej. Góra wdech, dłonie przez bok wędrują nad głowę i wydech na klatkę. Powtarzamy sobie wdech, wydech, wdech, prawo do tyłu i wydech. Odstawiamy lewą do tyłu do deseczki. Będę musiała chyba mojego kota tutaj zabrać do nas na matę. Zabieram kotka. O, będzie z nami ładnie ćwiczył, prawda? Ok, mamy deseczkę.
I stąd przechodzimy do krokodyla. Ustawiamy łokcie pod barkami albo na klatkę. I stąd wdech. Pies z głową do góry. Wydech. Pies z głową w dół. Miednica do góry, pięty w dół. Patrzymy po okolicy pępka. Palce dłoni rozstawiamy szeroko. Wciskamy barki w dół. Wdech, prawa stopa przód. Biodra równolegle, ręce wzdłuż ciała lub przenieś nad głowę. I wydech, dodaj lewą nogę do prawej. Góra, wdech przez bok. I wydech na klatkę. I powtarzamy ostatni raz wdech, wydech, wdech. Przenieś prawą stopę do tyłu. Wydech, daj lewą do deseczki. Zejdź w dół na kolana, łokcie pod barkami lub klatka na matę. Stąd wdech, pies z głową do góry. Wydech, pies z głową w dół. Wdech, prawa stopa przód. Biodra równolegle, kolano jedna linia z kostką. Wydech, dajemy lewą do prawej. Góra, wdech przez bok. I wydech na klatkę. Teraz zrobimy sobie pozycję skrętu brzucha, Ardha Matsyendrasana w wersji podstawowej, czyli prostujemy sobie prawą nogę, przekładamy lewą nogę przez prawą. Prawy łokieć dajemy za lewe kolano, dłoń do sufitu, jak da radę jeszcze chwytamy za kostkę. A drugą rękę ustawiamy na jednej linii z kostką z przodu, twistujemy, patrzymy do tyłu za bark. Ok. I zmieniamy stronę. Wyciągamy sobie lewą nogę, prawa stopa wędruje za lewe kolano, lewy łokieć za prawe kolano, dłoń do sufitu, jak da radę jeszcze za kostkę. Chwytamy i twistujemy, patrzymy sobie do tyłu za bark. Ok, i wydech. I teraz dajemy stopę do tyłu. Rolujemy sobie do góry, kręg po kręgu. I przechodzimy do pozycji stojącej. Zrobimy sobie dwie pozycje stojące.
Rozstawiamy stopy szeroko, równolegle. Odkręcamy jedną stopę 90 stopni w bok. I zrobimy najpierw wojownika pierwszego. Ustawiamy sobie pięty mniej więcej na jednej linii. Kolano jedna linia z kostką. Ręce do boku. Przenieść nad głowę. Zostajemy sobie tak na parę oddechów. Wyciągamy klatkę w kierunku stopy z przodu. Odkręć stopę do środka. I zmiana 90 stopni w bok, kolano jedna linia z kostką. Przenosimy do boku i nad głowę. Ok. Wracamy, odkręcamy stopę i jeszcze druga pozycja. 90 stopni w bok, pięty cały czas zostawiamy na jednej linii. Utthita Parsvakonasana. Wersja druga. Splatamy sobie palce dłoni, wyciągam klatkę. I teraz na wydech uginam kolano, pochylam sobie głowę w dół. Dłonie wędrują do sufitu, patrzę się przed stopę. I wracamy do góry, wdech na końcu głowa. Zmieniam stopę. Druga do środka, 90 stopni w bok. Kolano jedna linia z kostką. I teraz na wydech pochylam sobie głowę w dół. A dłonie wędrują do sufitu. Ok, i wracam powolutku do środka, głowa na końcu oczywiście. I teraz jeszcze wykonamy sobie troszeczkę przez chwilę oddechy. I na koniec obiecana afirmacja na ten tydzień. Ustawiam sobie stopę przed stopą, stopa grzbietem na udo, kciuk palec wskazujący razem. I teraz oddech rytmiczny na wdech, liczymy do 4, wydech do 4, oddychamy przez nos. Oddech brzuszny, można dłoń położyć w okolicy przepony i na wdech robię piłeczkę z brzucha, wydech wsysam do środka. I oddech nadi shodhan, palce się Kładę na czoło, a bocznymi palcami zatykam lewe nozdrze. Oddycham przez prawe. I zmiana. Kciukiem prawe, oddycham przez lewe. I oddech oczyszczający Kapalabhati, czyli maksymalnie wciągam powietrze do nosa i wypuszczam w dół stronę kości ogonowej po ostatni wydech z płuc. Ok. I siadamy sobie teraz, można usiąść do pozycji diamentu. Ja sobie biorę książeczkę i już czytam Wam afirmację na ten tydzień. Ważne jest to, żeby robić to o regularnej porze, czyli rano najlepiej po wstaniu, jeżeli nie pracujesz na przykład na jakieś pierwsze zmiany, lub najlepiej wieczorem, po prostu przed pójściem spać. Jeżeli jest to jakiś inny czas, kiedy po prostu masz chwilę dla siebie, te parę minut, jak najbardziej też może być to po południu. Ważne jest, żebyś robił to w miarę o stałej porze. Wtedy nasz umysł też się do tego przyzwyczaja, że w miarę o stałej porze. Kotek mi ciągle tutaj przeszkadza, widzę. Na następnym nagraniu kotek nie będzie mógł uczestniczyć w spotkaniu, bo widzę, że no tutaj cały czas przeszkadza. I o, przyniósł mi listka. <laughs> Więc starajcie się po prostu znaleźć stałą porę, o której będziecie to wykonywać. Przygotowujemy sobie taki malutki zeszycik, w którym będziemy zapisywać codziennie afirmacje. Może być długopisem, ołówkiem, czym tam wolicie, czym Wam jest wygodniej. Miałam jeszcze na koniec przypomnieć tak w rozszerzeniu, czym jest afirmacja. Afirmacja jest to stwierdzenie, że coś istnieje lub jest prawdą. Spójrz na swój własny umysł jak na ogród. Jesteś ogrodnikiem, afirmacje zaś to są nasiona, myśli, które świadomie wysiewasz w glebie swej podświadomości. Cokolwiek zasiejesz w swej podświadomości, stanie się plonem, który zbierzesz w swoim ciele i otoczeniu. Z tego też powodu niezwykle ważne jest, abyś wyświetlał pozytywne obrazy na ekranie filmowym swego umysłu, wiedząc z całych sił, że obrazy te są rzeczywistością, w której bytujesz tu i teraz. Tutaj też jest mowa o tym, żeby wizualizować sobie po prostu pewne sceny też, które chcemy, żeby się wydarzyły w naszym życiu. Oprócz tego, że właśnie powtarzamy sobie pozytywne stwierdzenia, zapisujemy, jest też to bardzo istotne, żeby wyobrażać sobie już to, co jeszcze się nie wydarzyło. I teraz afirmacja, którą wybrałam na ten tydzień.
To jest niech szczęście stanie się Twoim przyjacielem, taki temat. Możecie tak naprawdę tutaj też słowa samemu, samodzielnie po prostu tutaj dobrać, tak jak może bardziej czujecie dla siebie. Ja Wam tutaj podam takie 4 zdania, które możecie sobie przykładowo zapisywać i powtarzać, ale oczywiście możecie to po swojemu po prostu przerobić lub wymyślić własne stwierdzenia, które będą dotyczyły tego tematu. Boski porządek kieruje moim życiem dzisiaj i na zawsze. Dziś wszystko dzieje się dla mojego dobra. Dziś jest nowy i wspaniały dzień. Dziś dzień taki jak dziś nigdy się już nie powtórzy. Bóg prowadzi mnie przez cały dzień i wszystko, co robię, przynosi dobre efekty. Boska miłość ogarnia mnie i obejmuje. Idę naprzód w pokoju. No i tutaj już troszeczkę wyszło mi więcej niż 4 zdania. Jeżeli oczywiście też nie jesteś osobą wierzącą, ale wierzysz na przykład, jeżeli nie wierzysz w Boga, ale w cokolwiek innego, bo tutaj jeśli chodzi o słowo Bóg, tutaj może się pod tym kryć tak naprawdę wszystko. Nieważne z jakiej po prostu religii jesteś, nie jest to istotne. Po prostu chodzi o moc wyższą. Możesz też to słowo sobie czymś innym po prostu zastąpić, jeżeli tobie to przeszkadza. Chodzi o to, że po prostu nastawiamy się na pozytywne myślenie i na to, żeby w naszym życiu istniało szczęście już w tym momencie, bo ono istnieje. Tylko po prostu my musimy to dostrzec, że szczęście jest tak naprawdę w każdym z nas. Nieistotne w jakiej chwili teraz się znajdujemy, gdzie jesteśmy, czy mamy lat 18, czy mamy lat, nie wiem, 50. Istotne jest po prostu to, jak my się czujemy ze sobą i żeby to szczęście znaleźć po prostu w nas. I to, co się dzieje po prostu na dzień dzisiejszy, jest odpowiednie, jakie ma być. I żeby przywrócić po prostu to szczęście, żeby to po prostu odczuwać, te afirmacje pozwolą nam po prostu łatwiej wydobyć to szczęście w nas. Za tydzień oczywiście widzimy się już z inną afirmacją i też z ćwiczeniami. Na koniec oczywiście, jak sobie zapiszecie takie afirmacje, można sobie jeszcze zrobić taką króciutką relaksację, położyć się na plecy, chwilę sobie pooddychać, skupić się na swoim oddechu, tak jak też zawsze robimy to na jodze, gdzie jest krótkie takie wyciszenie na koniec. I później przejść do swoich czynności codziennych, które wykonujecie, lub po prostu położyć się spać, jeżeli robicie to wieczorem. Na dzisiaj Wam bardzo serdecznie dziękuję. Zapraszam oczywiście do kolejnego spotkania już za tydzień. I serdecznie Wam dziękuję za Waszą obecność. Jeżeli możecie, to oczywiście przekazujcie dalej te nagranie, tak żeby móc pomóc tak naprawdę jak największej ilości ludzi. Dbanie o swoje ciało codzienne plus O swój umysł, między innymi przez właśnie afirmacje, wizualizację, może naprawdę sprawić cuda. Ja sama jestem tego przykładem, bo wiele lat już tak naprawdę ćwiczę od 6 klasy podstawówki, różne formy. Joga gdzieś tam się pojawiła w międzyczasie i zawsze będę ją zachwalała, ponieważ nie tylko wpływa na ciało, ale bardzo głęboko na ducha, na nasze wyciszenie i równowagę. A druga rzecz to jest praca po prostu ze sobą, praca nad tym, żeby siebie zrozumieć. Jeżeli zrozumiemy siebie, zobaczycie, że świat dookoła zacznie się zmieniać. Nie możemy zmieniać tak naprawdę naszego otoczenia. Zmienimy siebie, to zmieni się nasze otoczenie. Pozdrawiam Was jeszcze raz gorąco, dziękuję za Waszą obecność serdecznie. Jeszcze raz kolejny i do zobaczenia tak naprawdę już niebawem. Pa, pa, trzymajcie się ciepło.